Cześć, z tej strony Michał Chmielewski. Chciałem dzisiaj Wam pokazać pewną alternatywę do wszystkich ćwiczeń na to czucie głębokie, czy też stabilizację z wykorzystaniem beretów, bosu czy innego sprzętu. Szczególnie fajne ćwiczenie w okresie zimowym, gdzie mamy sezon narciarski, snowboardowy, w szczególności dla osób właśnie jeżdżących na snowboardzie. O czym tutaj mowa? Mowa o trickboardzie. Jest to taka fajna decha z dołączonym wałeczkiem. Kładziemy ją właśnie na tym oto wałku. Ćwiczenie jest z jednej strony dość banalne, ale i też bardzo wymagające. Mnóstwo zabawy. Stajemy sobie szerzej bądź węziej. Na początek im szersza podstawa, tym będzie też łatwiej. Nogi szeroko, stopy równolegle staramy się utrzymać i przechodzimy powolutku do balansu i utrzymywania równowagi. Naprawdę super wjeżdża tutaj ta stabilizacja centralna. Oczywiście pamiętamy o wciągniętym brzuchu, nogi upięte. Pracujemy sobie lewo, prawo. Możemy dodać tutaj różne ruchy skrętne. O. Wspomagać się rękami, pracować bez rąk. Naprawdę bardzo fajna zabawa i super ćwiczenie na ładne utrzymywanie stabilizacji w obrębie stawów kolanowych, balans na stopach, utrzymanie tej stabilizacji centralnej. Polecam. Spróbujcie sobie taką alternatywę jako ćwiczenie przygotowujące do sezonu, zmniejszające też ryzyko wywrotek czy urazu właśnie w trakcie samego sezonu zimowego narciarsko-snowboardowego. Pozdrawiam.